Paulina Krupińska to dzisiaj prawdziwa ikona telewizji i programu Dzień Dobry TVN. Jednocześnie to także jedna z najpiękniejszych Polek, a jej uroda dosłownie zapiera dech. Zobaczcie, jak przez lata zmieniała się piękna prezenterka. Spis treści, kim jest Paulina Krupińska, kariera medialna Pauliny Krupińskiej, życie prywatne Pauliny Krupińskiej. Zobaczcie, jak zmieniała się Paulina Krupińska. Kim jest Paulina Krupińska? Paulina Krupińska urodziła się 22 czerwca 1987 roku w Piastowie. Ukończyła studia na Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, jednak już wcześniej osiągała sukcesy w modelingu. W 2004 roku wygrała konkurs Photo Models Poland, natomiast w 2012 roku została Miss Mazowsza, dzięki czemu mogła wziąć udział w konkursie Miss Polonia, który wygrała. Rok później reprezentowała Polskę na Miss Universe, gdzie zdobyła komplementarny tytuł Miss Photogenic. Kariera medialna Pauliny Krupińskiej, to właśnie tytuł najpiękniejszej Polki otworzył Paulinie Krupińskiej drzwi do świata mediów. Najpierw, w 2013 roku, otrzymała własny cykl w Pytaniu na śniadanie, a następnie, w 2014 roku, związała się z telewizją TVN, gdzie M. Inaczej, prowadziła programy w TVN Style. W 2019 roku Paulina Krupińska brała udział w programie TVP2P. Dance Dance Dance, natomiast od marca 2020 roku jest jedną z prowadzących Dzień Dobry TVN. Życie prywatne Pauliny Krupińskiej. W 2014 roku Paulina Krupińska związała się z muzykiem Sebastianem Karpielem Bułecką. Para wzięła ślub 26 lipca 2018 roku. Wcześniej, bo 27 lipca 2015 roku i 15 maja 2017 roku, urodziły się ich dzieci, kolejno Antonina i Jędrzej.